Witam, Studio pięć S, serwis fotograficzny. Dzisiaj w naprawie zajmę się naprawą Samsunga E S dziewięćdziesiąt. Aparat trafił do nas po upadku. Wygiętą ma tutaj górną obudowę. Nie działa przełącznik zoomu, nie działa wbudowana lampa błyskowa. Nie błyska. Zaraz zdemontuję aparat i zobaczę, co mu dolega. Zdemontowałem. W aparacie nie ma mikrowyłącznika od sterowania pierścieniem zoomu. Najprawdopodobniej jest urwany i gdzieś e, znajduje się pod obudowami. Zaraz będę go poszukiwał. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, nie działa e, lampa błyskowa, więc zaraz też się tym zajmę. Będę próbował ją naprawić. Najpierw zajmę się poszukiwaniem e, mikrowyłącznika od sterowania pierścieniem zoomu.